Dzień dobry moi drodzy, witajcie w tym świątecznym okresie. Chcieliśmy Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Dużo zdrowia, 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 szczęścia.
miłości i żebyście mogli spędzić go w gronie najbliższych w tych ciężkich czasach.
Tak. To jest najważniejsze chyba teraz, że żeby jednak być w gronie rodzinnym i żeby docenić.
Tak. My niestety nie mamy takiej możliwości, żeby być ze wszystkimi w tym roku. Nie udało się, bo widzicie, co się dzieje w Anglii. No ale w sumie nie o tym. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego, uważajcie na siebie i życzymy Wam wesołych świąt.
Wesołych świąt i dziękujemy za te kilka miesięcy, które spędziliście razem z nami. Dajecie nam ogromną motywację do działania, dalej do kręcenia filmów. Niestety, jest, niestety jesteśmy troszeczkę zablokowani teraz, ale o tym może za kilka dni powiemy troszkę więcej.
Tak. Zobaczymy się w ten weekend na naszym pierwszym live'ie, dlatego zapraszamy. Nie powiem wam dokładnie o której godzinie jeszcze.
A nie kiedy, bo w sumie nie wiemy.
Tak, bo nasze, nasze plany są bardzo dynamiczne, ale po świętach weekend się zobaczymy.
<laughs> Ale po świętach.
Odpowiemy na wasze pytania i opowiemy wam o bieżącej sytuacji u nas.
Dokładnie.
Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt. <laughs>